W jaki sposób dba Pani o swoją urodę?
Promuję zdrowy tryb życia, a ja jestem święcie przekonana, że to to decyduje o tym, jak wyglądamy, plus oczywiście dobre kosmetyki, że to połączenie zdrowego jedzenia, ruchu i zabiegów kosmetyków jest zasadnicze. No i myślę, że kładzenie nacisku też na ochronę skóry, przede wszystkim przed promieniami słonecznymi i na leczenie przebarwień. I właśnie używam tego słowa leczenie, ponieważ te kosmetyki są lekami, które leczą skórę.
Szczególnie w czasie lata witaminę C w stężeniu do, dostosowanym do rodzaju skóry od dziesięciu do dwudziestu oraz krem z filtrem SunShield, który posiada filtr pięćdziesiąt i bardzo skutecznie chroni skórę przed promieniowaniem słonecznym.
Kończę pracę o dziesiątej i biegam, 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 biegam. Staram się pół godziny, godzina, półtorej, zależy od tego, ile mam czasu. Wtedy się dotleniam, czuję, że żyję i to kocham. I to są te moje endorfiny. A poza tym to tak naprawdę nie mam czasu. Nie mam czasu chodzić do kosmetyczki, nie mam czasu chodzić na jakieś zabiegi. No bieganie jest moim najlepszym kosmetykiem. Oczywiście używam różnych kosmetyków pod oczy, mam wypróbowane, no bo jak od czternastu lat wstaję o czwartej, no to jednak trzeba pewne rzeczy przerobić na sobie.
Staram się przede wszystkim zadbać o swoją kondycję psychiczną, bo to podstawa. Każdy wiek ma swoje problemy, więc staram się też przezwyciężyć. Lubię kosmetykę nieinwazyjną. Uwielbiam doskonałe kremy, niezależnie od ich ceny oczywiście, i jakieś fajne zabiegi i na twarz, i na ciało.